Tak jak cyfry wskazują, pokazują nam to, co oczekiwaliśmy i to, co chcieliśmy, czyli eksport, który istotnie wzrósł. Po raz pierwszy w tym półroczu eksport przekroczył wartość sprzedaży krajowej. Więc to jest taki jak gdyby krok milowy. Myślę, że też ważne jest to, że systematycznie realizujemy strategię. Kontrolujemy koszty. Oczywiście to nie jest łatwe, zwłaszcza dzisiaj w dobie jednak dość galopujących cen, zwłaszcza nośników energii. Też trochę presji płacowej, którą czujemy. Natomiast wszystko to daje nam taki obrazek, myślę, że bezpieczny i taki dobrze wróżący na przyszłość, a więc przede wszystkim dowożenie naszych projektów badawczo-rozwojowych, które, tak jak Państwo z pewnością wiecie, mają olbrzymi potencjał rynkowy.
Ogólnie sprzedaż wyniosła ponad sto milionów złotych, z czego olbrzymia większość, dziewięćdziesiąt trzy ponad miliony, to jest sprzedaż leków, jedenaście z kawałkiem przychody z dotacji. I tutaj oczywiście mamy główny motor napędowy naszej sprzedaży, rynki eksportowe, które ponad dwukrotnie zwiększyły sprzedaż w tym roku porównując do poprzedniego roku. Także kontynuujemy ten dynamiczny rozwój Salmexu jako pierwszego prawdziwie globalnego produktu polskiej farmacji. Główni kontrybutorzy to rynki Francji i Niemiec, gdzie weszliśmy na rynek mniej więcej w podobnym czasie w ubiegłym roku i ta sprzedaż bardzo dynamicznie nam się rozwija. Także tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni, że z tych dwóch, jednych z wielkiej piątki tak zwanych rynków europejskich rynków mamy bardzo dobry strumień dochodów, przychodów. W przyszłości myślimy, że ten trend powinien się ustabilizować, być może nawet z nieznaczną dynamiką spadkową, jeśli chodzi o sprzedaż eksportową, ze względu na to, że na tych głównych rynkach jak Francja, Niemcy, Niemcy czy, czy właśnie Włochy, udział rynku buduje się bardzo szybko, a później strategia polega na jego obronie. Natomiast rynek krajowy zanotował nieznaczny spadek sprzedaży, głównie wynikający z tego, że rynek farmaceutyczny się skurczył, co było wynikiem, powiedzmy, efektów pandemicznych zwiększonej sprzedaży z aptek do pacjentów w pierwszej połowie ubiegłego roku. W związku z tym jakby ta dynamika tegoroczna wygląda trochę słabo, ale patrząc na udziały w rynku naszych wszystkich produktów, są one stabilne bądź lekko rosnące, także nie ma najmniejszych powodów do niepokoju.
Celon Pharma na rynkach zagranicznych pracuje wyłącznie poprzez partnerów biznesowych, także w odróżnieniu od rynku polskiego, gdzie sami komercjalizujemy produkty, na rynkach zagranicznych robią to nasi partnerzy. E, najwięksi tacy jak Viatris, wcześniej Mylan czy Glenmark, e, pracują na rynkach europejskich, ale mamy też pokrycie rynków praktycznie na całym świecie, w różnych jakby jego zakamarkach. Dzisiaj jesteśmy obecni blisko na trzydziestu rynkach światowych, ale rejestrujemy produkt Salmex, który jest naszą jakby gwiazdą eksportową na kolejnych dwudziestu kilku rynkach. Także ta ekspansja rzeczywiście bardzo silna, bardzo dynamiczna. Jak powiedziałem wcześniej, główne rynki eksportowe to są rynki Wielkiej Piątki, czyli przede wszystkim dzisiaj Francja, Włochy, ale też Wielka Brytania, Niemcy. Dużo, bardzo dużo sprzedajemy w krajach nordyckich, Norwegia, Szwecja, Dania, Finlandia, ale staramy się również być obecni w różnych zakamarkach świata. Wspomniałem o nowych rynkach. Tutaj rejestrujemy, jesteśmy w trakcie rejestracji produktu na takich rynkach jak Meksyk, niektóre rynki Ameryki Południowej, Republika Południowoafrykańska, kraje Zatoki Perskiej, Indonezja, Tajlandia, Malezja, czyli jakby rynki z kolei dalekowschodnie. Ciągle pracujemy nad nowymi terytoriami. Tutaj mogę wymienić takie kraje jak właśnie Stany Zjednoczone, Kanada czy Australia, które są jakby na czele listy marzeń naszych, jeśli chodzi o dalszą ekspansję geograficzną.
Jesteśmy spółką biotechnologiczną, która ma największy, najszerszy zakres projektów, najwięcej projektów w swoim portfolio badawczo-rozwojowym. Kilkanaście projektów we wszystkich fazach, z tego pięć projektów w fazie klinicznej. Trzy z nich są już w, trzeciej, w drugiej fazie klinicznej. Z jednym Falkieri w tej chwili przygotowujemy dokumentację do rozpoczęcia trzeciej fazy klinicznej. Część z Państwa pewnie wiecie, że jesteśmy w trakcie rozmów partneringowych z partnerami. Rynek amerykański, który przyjdzie dopiero jak będziemy mieć feedback i taką pewność regulacyjną na rynku amerykańskim, ale partnerzy azjatyccy, z którymi na bieżąco rozmawiamy, więc te projekty idą i w przyszłym roku chcemy rozpocząć trzecią fazę kliniczną, która potrwa dwa trzy lata przed złożeniem wniosków rejestracyjnych tego leku. Dalej mamy kolejny lek neuropsychiatryczny, który się nazywa C P L trzydzieści sześć. Jest to innowacyjny inhibitor enzymu P D dziesięć A, który rozwijamy w dwóch wskazaniach. Oba są olbrzymimi wskazaniami rynkowymi. Pierwsze to są psychozy schizofreniczne, drugi to jest choroba Parkinsona, takie tak zwana część pacjentów, które mają dyskinezy polowodopowe w tej chorobie. Jesteśmy w drugiej fazie, oczekujemy w przyszłym roku wyników odczytów tej drugiej fazy dla tego leku. Dalej mamy dwa związki, dwa leki, które rozpoczynamy drugą fazę. Pierwszy z nich to jest lek stosowany w cukrzycy i w neuropatiach cukrzycowych. To pierwsze badanie drugiej fazy w cukrzycy. Ona się za chwilę zacznie. My w zasadzie już mamy zgodę na rozpoczęcie tego badania. W tej chwili przygotowujemy samą klinikę do rozpoczęcia rekrutacji pacjentów. I drugie badanie, gdzie jesteśmy na etapie wybierania firmy, która nam poprowadzi to badanie, to jest leku C P L sto szesnaście, naszego dualnego inhibitora J A K R O K. I tak jak część z Państwa wie, jest to wyjątkowy związek, wyjątkowy lek, który ma zarówno efekt przeciwzapalny, jak i przeciwzwłóknieniowy. W związku z tym ta grupa chorób w ramach drugiej fazy i docelowo w ramach rejestracji chcemy targetować z tym lekiem. No i mamy ostatni związek onkologiczny, który jest w pierwszej fazie. Jesteśmy na etapie takiego finalnego skalowania dawki. Jeszcze nie osiągnęliśmy tej maksymalnie tolerowanej dawki. Jesteśmy już w piątej kohorcie w stu siedemdziesięciu pięciu miligramach, także myślę, że w ciągu kilku miesięcy powinniśmy dojść, dotrzeć do tej maksymalnie tolerowanej dawki. Także pięć projektów. Szósty wejdzie lada chwila. Skończyliśmy podawanie leku w ramach toksykologii. To jest lek o symbolu czterysta piętnaście, C P L czterysta piętnaście, który będziemy rozwijać w nefropatiach, zwłaszcza w nefropatii toczniowej. To jest bardzo poważna jednostka chorobowa, bez dzisiaj tak naprawdę skutecznych, efektywnych leków. Także szeroki program, dość dobrze idący. Pandemia troszkę wpływa na rozwój kliniczny, gdzieś tam są jakieś obsuwy, ale, ale co do zasady idziemy mocno do przodu w tym pipeline naszych leków.